Zjadłem w lesie blaskowiska, nagle widzę kawał pyska. Pysk był częścią pana łosia, co się do ogniska dosiadł. Duży był jak mało który, rzekł łosiowe moje góry. A to znaczy, że tu rządzę, zrobię ultra pod Grudziądzem. Wróć się zmierzyć z ultra łosiem. Ponoć na pokonać gosie, ukończony ultra łoś. Nie ma lipy, jesteś gość. Kilometrów jest sześćdziesiąt, zwykły człowiek szedłby miesiąc. Jest też łoszak, ma czterdzieści, można się w limicie zmieścić. Tam ultrasi ruszą hordą, przez głęboczek bunkry Mordor. Zaczną, gdy nastanie ranek, skończą zupą od mokrzanek. Wróć się zmierzyć z ultra łosiem. Ponoć na pokonać gosie, ukończony ultra łoś. Nie ma lipy, jesteś gość. Będąc koło osiemnastki, decydujesz jedząc ciastki. Jaki dystans chcesz pokonać? Cztery dychy, sześćdziesiąt. Nim na trasie będzie orka, cię rozgrzeje dyrektorka. Gdy zawody ukończone, zadzwoń z bombą blanku dzwonem. Rusz się zmierzyć z ultra łosiem. Ponoć na pokonać gosie, ukończony ultra łoś. Nie ma lipy, jesteś gość. Kilometrów jest sześć, sześćdziesiąt, ultra łosiem. Ponoć na pokonać kosie, ukończony ultra łoś. Nie ma lipy, jesteś gość. Nie ma lipy, jesteś gość. Nie ma lipy, jesteś gość. Backnote! Pozdraw osiem, odnoć gość. Kilometrów jest sześćdziesiąt. Zwykły człowiek szedłby miesiąc. Jest też łoszak, ma czterdzieści. Można się w limicie zmieścić. Tam ultrasi ruszą hordą, przez głęboczek bunkry Mordor. Zaczną, gdy nastanie ranek, skończą zupą od mokrzanek. Rusz się zmierzyć z ultra łosiem. Ponoć na pokonać gosie, ukończony ultra łoś. Nie ma lipy, jesteś gość. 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 Będąc koło osiemnastki, decydujesz jedząc ciastki. Jaki dystans chcesz pokonać? Cztery dychy, sześćdziesiąt, nim na trasie będzie orka.